Cześć, z tej strony Maciek Maniewski. Bardzo dziękuję za całą masę pytań, którą zadaliście mi na social mediach. Dzisiaj odcinek specjalny, w którym odpowiem Wam właśnie na wszystkie te pytania. Jak uratować włosy po degażowaniu? No, to jest doskonałe pytanie. Ja tak naprawdę już chyba nie mam takich problemów, bo degażówki w swojej karierze fryzjerskiej, którą rozpocząłem dwadzieścia pięć lat temu, odłożyłem już co najmniej jakieś dwadzieścia lat temu. A więc nie wiem, co to znaczy ratować włosy po degażówkach u swoich klientek. Ale oczywiście cała masa klientek, które przyjeżdżają do salonów Maniewski z całej Polski, są to często kobiety, które mają niestety takie przerzedzone końcówki, trochę takie puszyste włosy, takie, nazywajmy sprawę po imieniu, trochę siano na końcach, a więc ewidentnie są to włosy, które są za bardzo wydegażowane. No jaka jest na to metoda? No metoda jest jedna i tak naprawdę ważne jest, żeby te włosy czym prędzej skracać i jak najbardziej równać. Czyli jeżeli masz włosy, które są dłuższe, są to takie pojedyncze końce, takie bardzo rzadkie końce, co przy włosach słowiańskich wygląda bardzo kiepsko, to pamiętaj o tym, że każda linia, która tylko troszeczkę skróci te włosy, co bardzo często pokazuję na kanale YouTube, e, która da jakąś taką linię, zawsze powoduje trochę większą objętość, a jednocześnie właśnie spowoduje wyjście z tej niepożądanej linii, czyli zdegażowanych włosów, które są przerzedzone, puszą się, bo degażowanie, według oczywiście mnie, nie jest odpowiednie dla włosów słowiańskich. Te włosy są i tak cienkie, delikatne, mają tendencję do elektryzowania, puszenia, a więc degażowanie nie. Ale jak najbardziej kompaktowe linie tak. Degażowanie jest dobre chyba w krajach bardziej południowych, nie wiem, Hiszpania, Włochy, gdzie kobiety mają bardzo dużo włosów i tak naprawdę chcą sobie jakoś z tymi włosami poradzić. Chociaż wydegażowane włosy na pozór mają się lepiej układać, mają być mniej, ale jeśli ich dobrze nie uczeszesz, czyli jeśli dobrze ich później nie wygładzisz i niestety często wyprostujesz prostownicą, to te włosy nie będą wyglądały dobrze. Zabiegi chemiczne, dekoloryzacja, rozjaśnianie. Kiedy powiedzieć stop i jak dalej postępować? A więc chyba najlepszą odpowiedzią na to pytanie będą Twoje włosy. Jeżeli przesadzasz z tymi zabiegami, jeżeli za często są włosy rozjaśniane, jeżeli są to jakieś pasma, jeżeli jest to mm, kompleksowa dekoloryzacja i te włosy po prostu zaczynają się niszczyć, kruszyć, są po prostu takie osłabione w końcach, to właśnie znak, że trzeba tak naprawdę już powiedzieć chyba stop. Pamiętaj też, że warto cały czas podtrzymywać taką równowagę włosom, czyli czym bardziej rozjaśniasz włosy, czy też dekoloryzujesz, tym mocniejsze środki do pielęgnacji trzeba używać. Tutaj bardzo polecam całą linię Repair, która zawiera bardzo dużo minerałów i będzie doskonale uzupełniała właśnie Twoje włosy o te minerały. Pantenol też jest bardzo dobrym składnikiem, który super włosy regeneruje, jeżeli oczywiście w odpowiednich produktach jest w odpowiednim w odpowiednich składach i ilościach. A więc pamiętaj o tym, że czym bardziej rozjaśniasz włosy, tym bardziej musisz te włosy regenerować. My bardzo często po zabiegach chemicznych też w salonie Maniewski robimy kaszmirową keratynę, która pięknie wygładza te włosy i właśnie kiedy włosy są takie łamliwe, kruche i, i zaczynają być po koloryzacjach, szczególnie jeśli te koloryzacje są często powtarzane, albo jeśli przyjeżdżają do nas jakieś klientki z całej Polski i właśnie już mają włosy dosyć zniszczone, a marzy im się ten piękny kolor z naszego Instagramu, piękny blond, to właśnie zawsze proponujemy ten kaszmir, ponieważ on doskonale będzie regenerował Twoje włosy, a więc w domowych warunkach możesz spokojnie też to robić. To jest szampon, to jest odżywka i specjalne e, serum arganowe, które będzie bardzo dobrze regenerowało Twoje włosy. Olejowanie włosów. Czy będzie odpowiednie dla każdego rodzaju włosów? E, tak, olejowanie jest odpowiednie dla każdego rodzaju włosów. Uważaj tylko na włosy bardzo cienkie i delikatne. E, I to nie znaczy, że nie możesz robić olejowania, e, ponieważ możesz, tylko pamiętaj, żeby wtedy to olejowanie robić od połowy długości. Czyli żeby nie nakładać tego oleju na całe włosy. E, tak naprawdę olej na koniec zawsze się spłukuje, ale ważne, żeby on gdzieś tam ewentualnie tobie tych włosów nie obciążał albo po prostu nie przetłuszczał skóry. Czyli przy włosach bardzo cienkich, delikatnych olejowanie robimy tylko od połowy. Przy włosach grubszych możemy ten olej nakładać już trochę bliżej skóry, oczywiście nie od samej skóry, zachowaj jakiś dystans dwa trzy centymetry od tej skóry. To olejowanie najczęściej kobietom polecałem, aby robiły sobie na noc. Dlaczego? Ponieważ wtedy ten olej dłużej może być na włosach. Olejowanie jest to nic innego jak położenie odpowiedniego, dobrego olejku i tutaj jeżeli masz włosy cienkie i delikatne, wybierz olej z zawartością kwasu hialuronowego z linii Hydra, a jeżeli masz włosy trochę bardziej, mm, że tak powiem, potrzebujące, czyli bardziej puszące, może kręcone, może bardzo grube, to wybierz tutaj serum arganowe, bo jest to mocniejszy olej z mocniejszym koncentratem, o wiele bardziej zadziała. Olej nakładasz na noc, nakładasz sobie na włosy, powgniataj sobie troszeczkę w te włosy, spleć delikatny warkocz i rano normalnie umyj włosy, czyli szampon, odżywka i znowu kropelkę olejku do suszenia i kropelkę olejku po suszeniu. Twoje włosy nabiorą zdecydowanie lepszej witalności, dużej elastyczności, pięknego połysku i nawet po zabiegach chemicznych, po, po wielu zniszczeniach, czy po zimie, po elektryzowaniu, po nadmiernym używaniu jakichś urządzeń mechanicznych, prostownicy, suszarki czy też lokówki, te włosy po prostu będą odzyskiwały swoją taką równowagę, będą po prostu o wiele bardziej zdrowsze. A więc oczywiście olejowanie jest do każdego rodzaju włosów, tylko pamiętaj, że przy tych delikatnych jednak, żeby pracować bardziej na końcach, przy włosach grubszych, puszystych możesz ten olej nakładać na całość. Doskonałe jest też do włosów kręconych, żeby te włosy się pięknie kręciły, a po prostu nie puszyły. Co byś doradził osobie, która dopiero zaczyna swoją naukę fryzjerstwa? No za takie osoby to w szczególny sposób zawsze będę mocno trzymał kciuki, Niestety ta decyzja o tym, czy chcesz rozpocząć tą edukację fryzjerską, jest takim trochę jeszcze chyba nie do końca odpowiednim wieku. Mamy wtedy najczęściej około piętnastu lat i czas na jakieś konkretne decyzje w swoim życiu. Zastanawiacie się, jakie szkoły wybierać, czy to ma być zawodówka, czy to ma być technikum. I tutaj tak naprawdę nie ma chyba dobrej odpowiedzi, bo jeżeli powiedziałbym, że zawodówka, ponieważ tam jest często o wiele więcej praktyk, no to może urażę kogoś, kto chciałby mieć trochę lepsze wykształcenie. Jeżeli technikum, to wtedy tych praktyk jest trochę mniej, no ale tego technikum nie mogę żadnemu dziecku, które chce się po prostu uczyć, odradzać. Natomiast pamiętajcie najważniejsze. Wszyscy ci, którzy chcecie rozpoczynać swoją karierę fryzjerską. Najważniejsza jest wiedza manualna, rzemiosło. To wszystko, czego nauczycie się na dobrych praktykach. Ja niestety w bardzo młodym wieku zdecydowałem się na to, że na praktykach będę codziennie. Miałem wtedy też około piętnastu lat, a więc podjąłem taką decyzję, że będę bardzo dużo na praktykach i mój szef też powiedział do mnie, jeżeli chcesz być super fryzjerem, to musisz być u mnie codziennie. Ciężko to było wszystko bardzo pogodzić, a więc ja zdecydowałem się na taką bardziej brutalną i agresywną formę edukacji. Tak naprawdę czułem się w wieku piętnastu lat, jakbym po prostu rozpoczął już dosyć ciężką pracę. Ale co to mi przyniosło? Ja już po pierwszym roku czułem się naprawdę na niezłym poziomie. Rozumiałem, co to są włosy, wiedziałem, jak je czesać, jak z nimi pracować. Na drugim roku takich praktyk zacząłem normalnie, regularnie już pracować w salonie. Miałem kolejkę klientek i mogłem strzyc włosy, a więc tutaj spełniałem wszystkie swoje marzenia. A na trzecim roku miałem już cały zapisany grafik i bardzo, bardzo już mocno pracowałem, a nie miałem jeszcze praktycznie, byłem gdzieś w okolicach osiemnastego roku życia. A więc polecam wszystkim, którzy jakąkolwiek formę edukacji wy-, wybiorą, jeśli chodzi o szkołę, żeby na praktykach swoich byli jak najczęściej, najlepiej oczywiście codziennie. Jeżeli chcecie pójść moimi śladami właśnie takiej edukacji, to tak naprawdę pamiętajcie tylko o tym, że dobry trening czyni mistrza, więc czym więcej praktyk, czym więcej treningu, tym po prostu szybciej będziesz pewnym siebie fryzjerem, a chyba to w tym zawodzie jest najważniejsze. Pamiętaj też później o doskonałych kursach. Ja serdecznie zapraszam do Akademii Maniewski wszystkich tych, którzy już oczywiście odbyli jakieś sobie szkolenia, praktyki, żeby szybko też podnieść swoje kwalifikacje. Fryzjerzy na szkolenia decydują się trochę za późno czasami, czyli na przykład odbywają sobie normalne praktyki, później czekają rok, dwa, trzy, nie wiem, pięć i dopiero później jeżdżą na pierwsze jakieś szkolenia. Szkolenia są najistotniejsze, ale te szkolenia, na których nie tylko są jakieś piękne pokazy, tylko właśnie tam, gdzie jest odpowiedni warsztat i trening, żeby jak najwięcej trenować. Bardzo mocno będę trzymał kciuki i życzę dużo powodzenia. Myślę, że decyzja o wyborze zawodu jest absolutnie jak najlepsza. Czy ocena produktów do pielęgnacji ma znaczenie?
Czy wysoka cena gwarantuje nam lepszy efekt na włosach? To jest bardzo ciekawe pytanie, bo oczywiście produktów na całym rynku światowym, nie tylko w Polsce, jest po prostu tysiące. I oczywiście ten produkt musisz wybrać dla siebie jak najlepiej. Czy ta cena ma znaczenie? Wydaje mi się, że ma. Ja od wielu, wielu lat jestem przyzwyczajony do produktów, które są profesjonalne i tak naprawdę chyba tylko na początku, przed piętnastym rokiem życia używałem produkty, które były po prostu produktami sklepowymi. Jak tylko podjąłem decyzję, że zostanę fryzjerem, trafiałem zawsze do bardzo dobrych, profesjonalnych salonów. Miałem do czynienia z wieloma markami, które są na rynku światowym, ale i polskim. I tak naprawdę od już wczesnych lat swojej młodości używałem produkty profesjonalne, wiedząc o tym, że są to produkty, które są najlepsze na rynku. No bo yy, zwróć uwagę na to, że często nawet linie, które są profesjonalne, nie przytaczając tutaj nazw, są to linie, które często są w salonach fryzjerskich, a później są do dostania na przykład w drogeriach. Często te w salonach są droższe, a te w drogeriach są tańsze. Dlaczego? Ponieważ tam jest bardzo ważna ilość składników, które są w tych produktach i tak naprawdę wielkość tych składników, czyli czy są to po prostu, jeśli jest to na przykład pantenol, to w jakiej zawartości jest, w ilu miligramach, czy jest to koncentrat, czy jest to po prostu jakiś bardziej rozrzedzony produkt. Ja zdecydowanie bardziej polecam te produkty, które są droższe i właśnie są profesjonalne. Ja wiem, że wiele marek teraz tak o sobie mówi, ale poszukaj tych najlepszych, poradź się swojego fryzjera. Jeżeli też potrzebujesz jakiś więcej porad ode mnie, to oczywiście zawsze na social mediach od rana do wieczora doradzam wszystkim klientkom, fanom i wszystkim znajomym produkty, które będą idealne dla, dla właśnie dla ich włosów, a więc śmiało możesz napisać do mnie i wtedy odpowiem Tobie na wszelkie pytania już bardzo konkretne odnośnie skóry głowy, odnośnie włosów, bo właśnie linie profesjonalne tak są bardzo często podzielone, że pewne produkty są do skóry głowy, pewne produkty są do włosów. Natomiast oczywiście, że tutaj ten, ten produkt profesjonalny ma znaczenie. Ja już kilka lat temu zdecydowałem się na taką bardzo profesjonalną drogę fryzjerstwa i tak napra- naprawdę obserwowałem dużo produktów, które są na rynku światowym. Pracowałem wieloma dobrymi markami już jako fryzjer. Natomiast y, martwiło właśnie mnie to, że te produkty często też tracą na jakości. Miałem swoje takie ulubione nawet kiedyś marki. Nagle okazywało się, że taka firma robi jeszcze większą produkcję, jeszcze więcej sprzedaje na świecie, czyli tak naprawdę zaczyna pewnie produkować jeszcze w większych fabrykach. I, i często niestety tutaj pojawia się pewien problem, bo jeśli już robimy coś na wielką skalę, to możliwe, że gdzieś trochę tracimy jakość. Ja się zorientowałem, że ta jakość jest troszeczkę słabsza i zdecydowałem się na współpracę z bardzo dobrą marką. Ponad trzy lata temu znalazłem w San Marino markę FARMAGAN, która ma najlepsze laboratoria na świecie. Jest też marką farmaceutyczną, więc bardzo dużo odpowiednich kremów do ciała, choćby nawet dla kobiet w ciąży produkuje i wiele, wiele bardzo takich dobrze przebadanych laboratoryjnie i klinicznie preparatów. Dziękuję za wszystkie pytania. Jeśli macie jakieś kolejne wątpliwości, zadawajcie je koniecznie pod odcinkiem lub na moich social mediach Maniewski. Bardzo dziękuję i do zobaczenia.